Do dwa tysiące dwudziestego piątego prognozuje się, że wartość, no, tej branży sztucznej inteligencji wyniesie światowa wartość dwieście miliardów dolarów, a tylko trzy lata temu było to szesnaście miliardów dolarów. Więc jest ogromny wzrost, bardzo dynamiczny. Tak samo jeżeli chodzi o, o to, ile, jakie są prognozy na zapotrzebowanie pro, za tych specjalistów od branży, z branży A I w Polsce, do, no właśnie w przeciągu pięciu lat szacuje się na dwieście tysięcy osób. A warto przypomnieć, że cały sektor, ten tak zwany I C T, czyli ten, no, takiego, no, ten cyfrowy sektor w Polsce, to jest pięćset tysięcy pracowników. Tak samo myślę, że warto też pamiętać o tym, że sztuczna inteligencja przyczyni się także do tego, że czas pracy, połowa naszego czasu pracy zostanie zautomatyzowana, ale od razu uspokajam, <laughs> zostanie zautomatyzowana, ale wskazuje na to Gartner, bo to właśnie też jest statystyka z Gartnera, że na sto miejsc pracy, które zostaną no, zautomatyzowane, powstaje sto trzydzieści nowych, więc pracy nie zabraknie. Zaczynamy przede wszystkim od tego, aby środowisko było świadome, jakie ma możliwości, czyli zabezpieczenie też takich różnych możliwości. Środowisko to, tak jak wspominałam, w-, mamy różne obszary, które wyszczególniliśmy. Zapraszamy z-, do już istniejące programy, projekty, które istnieją, do współpracy, aby faktycznie ukierunkować to i efekty synergii zabezpieczyć. Czyli to jest faktycznie nasze kluczowe pierwsze zadanie po, po tym, jak określiliśmy te kierunki, które są priorytetowe na podstawie badań i analiz przeprowadzonych z biznesem i ze środowiskiem naukowym. Więc tutaj faktycznie liczymy na to, żeby zidentyfikować jak najszybciej te projekty. Już się do nas licznie zgłaszają, za co jestem bardzo wdzięczna, że biznes nie boi się i nie tylko, nie tylko biznes, bo i środowisko naukowe zgłasza się do nas ze swoimi projektami, tak samo administracja. I tutaj mamy specjalny powołany team, zespół do tego, aby koordynować i wspierać realizację tej polityki. Musimy mieć świadomość, czym jest polityka sztucznej inteligencji. Nie możemy się skupiać na projektach do punktowych, tylko musimy się skupić na tym, co sprawia, że mamy ekosystem gotowy do implementacji różnych, różnego rodzaju w różnych branżach zastosowań sztucznej inteligencji. Jednocześnie jest to zabezpieczone, że jest to bezpieczne i oczywiście w szczególności nieryzykowne dla, dla społeczeństwa.
Dlatego tutaj to, co jest na pierwszym priorytetem, to są określenia zachowań za zasad regulacji, jakie regulacje, jaka, jakie legislacje to, które warunkują powstanie tego dobrego, bezpiecznego ekosystemu, czy są już wystarczające, czy też oczywiście mamy szereg już propozycji i w krótkoterminowych, tak naprawdę trzeba określić, że w krótkoterminowych, samych krótkoterminowych działaniach, które są określone w polityce sztucznej inteligencji, mamy ich dwieście z różnych obszarów, więc to jest właśnie te dwieście działań, przykładowo jest właśnie tym pierwszym efektem, który musimy zobaczyć.